Chciałabym bardzo szeroko mówić o tym, że trychologia, praca z włosami to nie jest praca tak naprawdę moim zdaniem z włosami. Dobranie szamponu, pielęgnacji czy jakichkolwiek zabiegów to jest już ostatni moment, w którym walczymy o każdy włos. Słuchajcie, ja współpracuję tak z diabetologiem, z diagnostyką jelit, z diagnostyką laboratoryjną, z psychologami, psychiatrami, dermatologią szpitalną, czyli biopsję innego typu rzeczy, kosmetologami, endokrynologami i ginekologami. I zobaczcie, ktoś przychodzi do mnie na wizytę i czasami ja zadaję dużo pytań i patrzy z takimi szerokimi oczami, mówi: Pani Magdo, Boże, naprawdę? To włosy tak naprawdę zależą od tych wszystkich rzeczy? Tak, włosy mówią o tym, jak żyjemy, jak myślimy, jak jemy, jaki mamy styl życia, jak o siebie dbamy, czy mamy niedobory, czy ich nie mamy, czy jesteśmy hormonalnie poukładani. Naprawdę nie wierzcie w to, że zabieg kupiony mezoterapii załatwi problem e, insulinooporności, chorej tarczycy czy rozwalonych hormonów przysadki czy nadnerczy. Nie jest tak. Dopiero jak uporządkujemy sobie te wszystkie rzeczy w naszym organizmie i zacznie on odpowiednio pracować, wtedy jesteśmy w stanie pomóc Wam odzyskać zdrowie włosów.